Jesteśmy w Szepietowie, w Podlaskim Ośrodku Doradztwa Rolniczego, gdzie dzisiaj trwa konferencja Transformacja cyfrowa polskiego rolnictwa, a jest ze mną pan prezes Mikołaj Baum z firmy Agraves. Dzień dobry.
Dzień dobry.
Sporo dzisiaj było podczas konferencji o rolnictwie 4.0, także w kontekście naboru wniosków. No był rok temu nabór wniosków na rolnictwo 4.0 z KPO. Co się dzieje z tym naborem? Czemu to tak długo trwa?
No według informacji, które mamy z agencji, tych wniosków jest dużo, bardzo dużo. Agencja ma też ograniczone kadry i zasoby. Jest deklaracja, że wnioski zostaną rozpatrzone do połowy listopada. No i to jest czas, w którym możemy się spodziewać ostatecznych rozstrzygnięć.
Są widoki zatem na rozstrzygnięcie poprzedniego naboru, a na horyzoncie poprzedni nabór. Mówił pan o tym prezentacji, że pierwszy termin to była jesień tego roku, ale już mamy jesień, naboru nie ma. Kiedy może być ten nowy nabór wniosków?
Z informacji, które mamy, to jest styczeń. Wolałbym ostrożnie mówić o pierwszym kwartale, aczkolwiek przed chwilą pracownicy, przedstawiciele Agencji Restrukturyzacji i Modernizacji Rolnictwa mówili o nawet przełomie grudnia i stycznia.
Czyli trochę czasu jeszcze trzeba będzie poczekać, ale no rolnicy często chcą już teraz robić inwestycje, nie czekać. A czy są jeszcze jakieś inne możliwości oprócz rolnictwa 4.0, żeby pozyskać dotacje na dofinansowanie zakupu maszyn rolniczych choćby?
Tak, przed nami nabór, który się rozpoczyna 23 października, dotyczący ochrony środowiska i klimatu z planu strategicznego. I tutaj też jest możliwe realizacja inwestycji w cyfryzację gospodarstwa.
W jakim zakresie? Czy ten sam zakres maszynowy, który jest w rolnictwie 4.0, czy to się czymś różni?
Po części jest to ten sam zakres, ale jednak bardziej nakierowany na właśnie ochronę środowiska i klimatu, czyli może nie tak szeroki jak w rolnictwie 4.0, ale na pewno osoby, które nie uzyskały wsparcia albo nawet nie zdążyły złożyć wniosku z rolnictwa 4.0, będą swoją szansę mogły upatrywać właśnie w naborze październikowym.
Czyli tak trochę upraszczając, to jest tak, że w rolnictwie 4.0 bardziej zakup na przykład ciągnika z maszynami, z dwukierunkową wymianą danych, z tymi systemami, a w programie ochrony środowiska bardziej same maszyny, czyli opryskiwacz, rozsiewacz nawozu na przykład, czy wóz asenizacyjny.
No bardzo, bardzo tu upraszczając, tak.
Rozumiem. A czy jeszcze oprócz kwestii finansowania takiego inwestycyjnego mamy możliwości wsparcia finansowania zakupu inwestycji w gospodarstwach rolnych obecnie?
Tak, oprócz dotacji Zwracamy uwagę na gwarancję bankową, gwarancja Agromax, środki, którymi dysponuje Bank Gospodarstwa Krajowego poprzez listę bodaj 8 banków. Lista ta jest dostępna na stronie BGK. Jest to gwarancja z możliwością uzyskania dopłaty do odsetek, także też mająca ten element dotacji.
Czyli rozumiem, że rolnicy, którzy chcą szybko zrealizować inwestycje, a w przypadku rolnictwa 4.0 raczej oczekiwanie na rozpatrzenie trochę potrwa, to jest możliwość szybszego zakupu maszyny w takiej formie finansowania.
Oczywiście to jest bardzo w porównaniu przede wszystkim z tymi programami, którymi dysponuje Agencja Restrukturyzacji, jest to ścieżka absolutnie szybsza. Wystarczy udać się do swojego banku, przedyskutować możliwości kredytowe i włączyć do tego finansowania gwarancję Agromax.
My Państwa zachęcamy do korzystania z tych dostępnych funduszy, które już niebawem, a pełną relację z wykładu, który pan prezes Mikołaj Baum wygłosił dzisiaj podczas naszych warsztatów, będzie można wkrótce zobaczyć już na naszych stronach internetowych. Dziękuję bardzo za rozmowę.
Dziękuję.